W tym ćwiczeniu dodamy nieuporządkowane materiały archiwalne do wniosku o ich przekazanie bezpośrednio w portalu archiwisty. Z funkcjonalności tej korzystamy wówczas, gdy wniosek o przekazanie nieuporządkowanych materiałów archiwalnych przekazany przez jednostkę został zaakceptowany przez właściwe archiwum państwowe, natomiast same materiały archiwalne zostały przekazane poza systemem A D E. Jesteśmy zalogowani do portalu archiwisty jako pracownik. Z menu wybieramy przejmowanie nieuporządkowanych materiałów archiwalnych, a następnie wnioski. Na liście wniosków odnajdujemy wniosek, który powinien być w statusie wniosek zaakceptowany. Status ten oznacza, że wniosek o przekazanie nieuporządkowanych materiałów archiwalnych został zaakceptowany przez Archiwum Państwowe i oczekujemy teraz na wprowadzenie właściwych materiałów archiwalnych. Dla wybranego wniosku wybieramy akcję Szczegóły. System wyświetla nam szczegóły wniosku o przekazanie nieuporządkowanych materiałów archiwalnych, a my przechodzimy na zakładkę Nieuporządkowane materiały archiwalne. Znajduje się tu miejsce, w którym powinniśmy załączyć pliki składające się na nieuporządkowane materiały archiwalne. Przede wszystkim będzie to właściwy plik z materiałami nieuporządkowanymi. Klikamy odpowiedni przycisk Przeglądaj i wybieramy plik z dysku. Następnie podpis elektroniczny, który załączamy z odpowiedniego pliku. I wreszcie suma kontrolna do materiałów nieuporządkowanych, czyli tak zwany skrót. Gdy już załadujemy te trzy pliki, klikamy przycisk Przekaż paczkę. Nieuporządkowane materiały archiwalne zostały dołączone do wniosku i są dostępne w systemie do weryfikacji przez pracowników Archiwum Państwowego.